Siemano kocury, dzisiaj piękny odcineczek, bo dzisiaj coś, czego na tym kanale nie było, skutery wodne. Ale nie zwykłe skutery wodne, tylko takie zawaliste skutery wodne. I patrz, co ci się stało?
Pękła kość dla jego, ta, o tu. Dziwna sprawa w ogóle, nie?
Dziwna sprawa w ogóle, ale no mamy kurde kontuzjonowanego kapuchę, dlatego słowa otuchy w komentarzach dla kapustki, żeby się trzymał tam chłopie.
Mega dziwna.
Ale słuchaj, musimy ci ulżyć w tej biedzie, dlatego mamy tutaj coś, żebyś mógł sobie podrapać tam czasem. Bęk. O kurde, a ja zapomniałem dzisiaj, że o, full crocs i wysiadałem i zgubiłem full crocsa. I człowieku chyba tryb sport trzeba załączyć. O, od razu lepiej. Bierz i patrz, jaki masz zawalisty.
Dobry będzie, tylko trzeba go trochę przeczyścić.
No kurde. No trzeba go przeczyścić, patrz, mam tutaj coś. Co?
No.
Drapniesz sobie?
No człowieku.
Czekaj, pokaż na długość. No patrz, człowieku.
Będzie pasował. Ty, idealnie.
Idealnie. I masz tutaj ogranicznik taki.
Do ogranicznika.
Do ogranicznika. Dawaj, testujemy.
O, tak luks.
Dobrze?
Daj, ja sobie podrapię, bo trochę wyżej muszę.
Dobrze ci? Jak z magnetem będziesz łaził dzisiaj.
O kurde, patrz. No stary, bo tu jest zajebiście podrapać.
<laughs>
O, zrobiłem właśnie tasty na podróż dla nas. Ciężko było je zrobić.
Z jedną łapą trochę ciężko.
W ogóle jest ciężko żyć z jedną łapą. Ja kurczę współczuję, jak ktoś się złamie i wiesz, musi chodzić w takim czymś, nie? Serio.
No tak.
Teraz to jest pierwszy raz, jak coś mi pękło lub coś sobie złamałem i ja wszystkim współczuję. To jest przesrane.
Ale zawaliste fest jest to, że lecimy, kurczę, na te skutery wodne i ja się mega fest jaram tym, bo kurde, nigdy nie pływałem. Nigdy nie pływałem. Nie pływałem chyba nawet na takim standardowym skuterze wodnym, a co dopiero na kurde takim sportowym, wyczynowym. Także kurna człowieku, ale będzie kurna orańsko, oro będzie.
Ale najpierw musisz zjeść to. No mamy kawałek traski, także co, widzimy się niedługo.
Dobra. Widzimy się niedługo. Dojechaliśmy, człowieku, i wychodzimy się przywitać. Powiem wam tak, Krzysiek ma tutaj w garażu mocne tematy i kurczę, zaraz wejdziemy, może coś opowie więcej, pokażę, co będziemy dzisiaj robić, czym pływać, ale kurczę, no mówię wam, że ja jakby nie siedzę w tych tematach skuterów, ale powiem wam, że no, kurde, człowieku, jak zobaczyłem w ogóle, jakie tam są, wiesz, bo to są inne pojemności, nie? Wiesz, w motocyklu 500 w dwusuwie, wow, 500 w dwusuwie, nie? Dużo i tak dalej, wiesz, jest Majko 700, wow, duży silnik, ale człowieku, jak tutaj są litry albo więcej nawet w dwusuwie, kurde grubo jest, kurde grubo, nie? Dziwnie się patrzy na mnie.
Jakby tak było.
Boję się. To jest wata cukrowa chodząca człowieku na łapę. To jest Krzysiek w Paziku.
Cześć, miło mi.
I jest kurde mega wariatem, bo jak widzicie, no już wspomniałem, nie? Że zawsze u ciebie jest jakiś nietypowy, fajny sprzęt. No i co, dzisiaj będziemy takimi pływać? Znaczy ja nie wiem, czy tym będę pływał, bo ten wygląda groźnie, nie?
No.
Także nie wiem.
Ten to jest taka typowa freestyle'ówka, no ale weźmiemy różne stojaki. Zresztą chodźcie, pokażę wam.
Kurde, no i zobacz, i tu jest kolejny sprzęcik, który jest ciekawy, nie? Którego się nie spotyka na co dzień.
No, ten to jest w ogóle zajawa, bo w ogóle we Włoszech to ludzie ścigają się na tych motorach.
Skąd ty w ogóle wytrzaskujesz to? No tak, ja widzę, że tu człowieku jest wzmocnienie.
Tak, i wydeszek ma, taki jest lekko zrobiony.
Tak.
No, a są sztuki, które naprawdę są odpicowane. No ja go z Włoch przywiozłem, to też mega stary motorek, bo to tam 70 któryś rok.
No, no.
Piaggio fajne.
No i powiedz co, ty robisz tak, że jedziesz sobie na wakacje do Włoch i tak patrzysz jakiegoś ichniejszego OLX-a i myślisz, o, ale zajebisty rower, nie?
No właśnie, dokładnie tak robię.
Wezmę go, kupię.
<laughs> Dokładnie tak robię.
Ej, ale to jest zawaliste. Jak człowieku niektórzy kupują sobie, wiesz, magnesy, kartki i tak dalej, sobie kupujesz na pamiątkę motorek, nie?
No tak. Wiesz, wchodzisz na Face'a i kurczę na marketplace czegoś fajnego
Motorek albo wynajmotorek.
Tak.
zawsze się dopatrzysz. A to są takie normalne skutery, słuchajcie, stojące.
Te.
Tak, mam nadzieję, że spróbujecie tutaj dzisiaj, pokażecie klasę. Weźmiemy jamaszkę jakąś taką stojącą i popływamy, nie?
No, no. Kurczę, faska. No ja ci powiem, że tak, ja zwykłym skuterem za bardzo nie pływałem, nie? A co dopiero takim stojącym, więc nie wiem, zobaczymy, czy to podobnie jak na motorze, że trzeba równowagę trzymać?
Mhm. Ale to... No tak, tutaj, bo tutaj jest taka akcja, że no tylko masz gaz, więc tak jakby gaz daje ci równowagę, no nie?
Trzeba równowagę. Okej. Okej.
I to jest całkowicie na odwrót. Jak chcesz, żeby było bezpiecznie, to musisz dodać gazu, no nie?
Jasne. Gdzie na takiej łopacie chcesz latać?
No to tą oponę to tak naprawdę założyłem, żeby nie latać na tym motorze.
Żeby nie latać.
<laughs> Bo dostałem ją od Głodnego.
Okej.
To taki typ, który właśnie robi podjazdy tam, wiesz, na zawodach gdzieś na świecie.
Okej.
I tak właśnie założyliśmy i odrestaurowaliśmy tą 250, tak wiesz, cały silnik też, zawieszenie.
Bo który to jest rok?
2.1.
2.1.
2.1, no.
Może nie wiecie, jakby widzowie może nie wiedzą, ale właśnie ci oddawałem silnik z 500. Właśnie ze względu na to, że te wszystkie budowy wyglądały tak clean i ty też chyba lubisz sobie coś tam bardziej taki factory look dłubnąć, no nie?
No ma...
Raczej nie robisz na takie serie, tylko żeby coś dłubnąć, żeby tam miało jakiś charakter, nie?
Tak. Mamy na to zajawkę właśnie, na jakieś różne malowania i właśnie jakieś tam porobienia tych silników, żeby to fajnie wyglądało. A propos silnika, macie dwusuw, dwucylindrowy, no to jest silnik bez skrzyni, bez sprzęgła, same tłoki, wał i elektryka.
Dokładnie.
Moc niesamowita, taka Ninja 1200 ma tam w granicach 200 koni.
Bo to jest 1200. I to jest dwusuw.
1200. I to jest dwusuw.
No właśnie, i to jest właśnie to, o czym mówiłem, że to nie są takie silniczki jak tam, wiesz, CR500 właśnie, którą mi składałeś silnik, albo te Maico 700 jest, to też jest 700 i wiesz, ludzie mówią, że to potwory i tak dalej, no to wyobraźcie sobie, jak musi gnieść w ogóle, wiesz, 1200, nie?
Tak. Tak. No, tutaj to czuć tą moc, widać, więc na pewno będzie zajawka.
Ale zobacz w ogóle, człowieku, jak to jest powycinane, to karbonowe ten, jak to się w ogóle nazywa ta cała rura, nie?
Karbon.
To znaczy nie, no to jest kolumna, tak, rura karbonowa, tutaj CNC wycinane, cały kadłub karbonowy.
Ona jest karbonowa?
No ten skuter, wiesz, waży w granicach tam 90 paru kilo, więc to jest
To jest
Elegancko.
naprawdę...
w ogóle masakra.
Dwa konie na kilogram, nie?
Ta, masakra.
Tak, zobacz pompę z tyłu, jaka olbrzymia pompa, nie?
Ta. I właśnie, bo kierownicą jakby się kieruje
Tak.
Tak.
tą śrubą.
Patrz śrubę w środku.
Ale to nie jest tak, że musisz kierownicą jakoś tą równowagę trzymać, tylko można powiedzieć, że ona służy bardziej chyba do ewolucji, co? Żeby go jakoś tak złamać.
Tak. Tutaj ciężar ciała, przede wszystkim ciężar ciała i gaz, no nie? No i oprócz tego, że kierujesz, masz jeszcze trym do góry, nie?
Okej. Okej.
Przy różnych ewolucjach, no to pomaga obrócić skuter.
Czyli można powiedzieć to plus to i ruszasz nie do przodu, tylko w powietrze.
Tak. No tak.
Tutaj się w stopy wstawia? Okej, żeby nie wypaść.
Tak, no. Tak, wbijasz nogi No to jest straszna moc, nie?
Tak.
Okej.
Sami zobaczycie.
Właśnie powiedz jakieś killer feature, bo tutaj są ciekawe rzeczy, że ten wydech, on jest chłodzony cieczą, bo pamiętam, że kiedyś pokazywałeś mi coś takiego.
Tak, to znaczy, bo są dwa, które mają płaszcze wodne, a żeby był lekki, on tutaj ma dyszę i regulujesz dyszą taką gaźnikową, prawda, do przepływu benzyny.
Tak.
Tutaj jest 120 i ona robi natrysk do gaszenia płomienia. I tak samo tutaj w waterboxie też gasi płomień albo właśnie ma płaszcz wodny tam w zależności od potrzeby.
Mhm.
No i tak, właśnie tutaj, żeby to wyregulować, to tutaj z wodą się trzeba dużo pobawić, no bo wiesz, temperatura silnika, wydechu, rezonans, no to są takie tematy, które trzeba przeżyć samemu w sensie, wiesz, prób i błędów i Tak.
Mhm. Tak, w sensie doświadczenie po prostu trzeba dobre zebrać. No i powiedz mi jeszcze jedną rzecz, bo mnie to ciekawiło, że często te skutery na przykład idzie, nie wiem, nie wyjdzie ci backflip, lecisz dziobem do wody i on cały znajduje się pod wodą, no a przecież jednak zobacz, filtry są odsłonięte, więc kurczę no, on tutaj szczelnie jest jakoś, bo czuję, że jest jakaś uszczelka.
Tak. Tak. Wiesz, to jest... Tak. Tutaj on jest wszędzie szczelny, poza kierownicą. No i tak naprawdę w moim skuterze to jest jedyne miejsce do zaciągania powietrza, bo ja mam wlot powietrza zaklejony.
Okej.
No wygląda to w ten sposób, że on normalnie nabiera wody i te silniki często zaciągają też wodę.
Okej.
To jest tak jakby normalne w tej branży, dlatego tu nie ma nikasilu między innymi.
Mhm.
No i przede wszystkim jest bardzo luźne pasowanie, bo tam nawet do 20 setek się zdarza.
Ostro. To jest chyba ile? Z 4 razy więcej niż w krosówce, nie?
No to jest, no ten tłok lata, tak, na lewo i prawo, nie?
Bo w krosówce to tak 5 setek. Okej.
To jest, wiesz, no po prostu przepalasz tą benzynę i płyniesz dalej, a wody pozbywasz się w bardzo prosty sposób z kadłuba.
Mhm. Okej.
Tutaj są takie wylewki, że jak wyskoczysz pionowo z wody, to po prostu wszystko się wylatuje
Mhm. A, wszystko spływa.
Aha.
tędy, no nie?
Jasne.
Czyli jakby to pod wpływem tej ciśnienia, uderzenia wody się otwiera samo.
Dokładnie tak. Jest tu jeszcze jedna tam schowana. To jest fajne, bo szybko tej wody się pozbędziesz, no ale też nie postawisz tego skutera na wodzie, żeby tak sam stał zgaszony, bo też utonie, no nie?
Mhm. Jasne, jasne.
Więc...
Które myślę, że jeszcze pokażemy w trakcie jakby pływania jakieś te.
No tak.
Patrząc na ten skuter i porównując go do motocykla, można by było pomyśleć, kurde, to jest dość proste i pewnie kosztuje mniej więcej tyle co właśnie motocykl. A jest zgoła inaczej, bo ten skuter może kosztować nawet 200 tysięcy złotych, co jest po prostu astronomiczną kwotą i dowodzi tylko tego, że za moc trzeba zapłacić. Zaraz Krzyśka poprosimy, czy można się tym karnąć, ale to jest, człowieku, mocny temat, mocny temat.
Możesz obczaić, możesz też tamtym się przejechać, nie ma problemu.
No ja bym się przejechał. O kurde, ale
Pedałuj, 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 pedałuj!
O kurde!
Sania nie A ten to już jest taki, wiesz, już naprawdę można się przejechać.
Mocno ciekawy garaż masz, naprawdę.
I pokażę ci takiego zrobionego starego.
Ole kurde zrobiłeś, ty.
Wiesz, no nie jest to dwusuw przede wszystkim.
No nie, to trochę inne.
To jest tam dwusetka czterosuw, taki raczej też spacerowy.
Kilo na to patrzyłem i się zastanawiam, co to jest.
To jest jedyny skuter wodny, na którym, bo on tak potocznie nazywa się Kawasaki Super Chicken. I kierownicę możesz przesuwać, wiesz, na boki.
Ej, to jest, człowieku, najszybsza przekładka z Anglika, jaką widziałem w życiu, nie?
Wyobraź. Tak, tak.
<laughs> Ale to pływa?
Pływa, no teraz cały, wiesz, całe wakacje był na Helu i pływaliśmy tym.
Ja pierdzielę. Do ciebie wpaść i po prostu wszystkie takie ciekawostki ogarnąć, to chyba trzeba by było z dobry tydzień rezerwować, żeby to wszystko dokładnie przejrzeć i pooglądać, nie?
Ale w międzyczasie, gdy lecimy na miejscówkę, chciałbym Wam powiedzieć, że na przykład skuter wodny nie musi posiadać ubezpieczenia OC. W przeciwieństwie do busa, który musi. No i tak oto z linku w naszym opisie ubezpieczenie na takiego busa kosztuje 526 zł, co z bonusem minus 150 zł daje nam 376 zł za ubezpieczenie OC na rok. Myślę, że to spoko sprawa, a jeśli nie macie takiego busa, a chcielibyście nim pojeździć, to wbijajcie do Mubi Garage, gdzie możecie pojeździć dowolnym autem z floty Panka zupełnie za darmo. I to nie tylko busami, bo są też osobówki i inne auta, także wbijajcie, sprawdzajcie, a my przechodzimy do pływania.
Mocna miejscówka, patrzę, chyba taka mocno motoryzacyjna. Zobacz, motorki stoją, tam skuterkiem ktoś upala, tam samolot leci, człowieku. Ale napawa mnie ten zakaz pływania, nie? Czarny punkt i tak dalej. To jest git. Można.
Nie wolno pływać, ale jak masz piankę i wiesz, kapak, możesz pływać.
A, okej. Czyli nie łamiemy prawa, wszystko jest legal. Patrz, człowieku. To ostro musi miotać wodą, ty.
Jak to robimy, żeby to miało ręce i nogi? Ty najpierw patrzysz, a później pływasz, czy ty pierwszy pływasz?
Powiem ci tak, nie wiem. <laughs> Nie wiem, no nie wiem, kurde, ciężko mi powiedzieć. Może, po prostu może wy się przepłyniecie, pokażesz mi mniej więcej, jak ruszasz ty. Ja sobie popatrzę, jak pływacie. No to weź pokaż, jak ten, jak ruszasz i tak dalej.
Pływamy.
Słuchaj, dam ci, żebyś się popisał, a później ja. Wiesz, tutaj zrobię show. <laughs> Moja jedyna obawa jest taka, żebym nie utopił. Jak nie utopię, będzie okej. Ja pierdzielę. I w ogóle dodaję tylko trochę gazu, a ten skuter w, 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 nie? Się przemieszcza, wiesz. Okej, okej. Jak człowiek leciutko, nie? Ej, wyskoczył z wody trochę i już słychać, jaki to jest dźwięk, nie? Ile woda to w ogóle przyjmuje. Ej, zawaliście to wygląda, nie? Ja pierdykam. Tu znowu się zawraca, to zobacz. Patrz, tuż przed nim fala się O! Widziałeś? Cały się zatopił, patrz. Wbił się w wodę, człowieku, dosłownie znikł pod wodą. Teraz mamy wymiatacza, tak? Będzie grubo. Grubo. 4 beka pod rząd, nie? Wcześniej widziałem takie coś na filmach, nie? Jakby tam gdzieś na YouTubie i tak dalej, ale to pierwszy raz. Patrz jak woda. Chodzi o to, że chyba zalany był i zobacz, ile wody się leje.
We dwójkę jesteś. To jak zacząć, żeby na tym płynąć i od razu się nie wywalić? Więc generalnie ten skuter ma tutaj tuningowany cały skręt, więc on jest bardzo wrażliwy. Na początku jak sobie będziesz pływał, to staraj się na początku, no nawet jeszcze nie myśl, że na stojąco, ale załóżmy, że jesteś w wodzie, wywalisz się gdzieś na wodzie, podpierasz się tu na łokciach, wciągasz się jajcami tutaj nad jakby, tu gdzie się stoi, dodajesz trochę gazu, bo on bez gazu generalnie nie płynie, więc nie próbuj wchodzić na niego, nie dodając gazu, bo to nie ma sensu, bo zaraz się wywalisz, więc dajesz troszeczkę gazu, on tak płynie pyr, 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 sobie możesz tu jajcami się wciągnąć, wtedy uda ci się wskoczyć tu kolanami.
No. No. Jasne. I też będzie ciężko.
Jak jesteś już kolanami, to generalnie on będzie miał tendencję do żabkowania, więc najlepiej jak najgłębiej tymi kolanami.
Okej.
No i na początku musisz się opływać na kolanach. On generalnie bez gazu nie skręca, więc musisz dodawać mu troszeczkę gazu, żeby on w ogóle chciał, gdzie ty tego wymagasz.
Mhm.
No i na początku sobie popływaj na kolanach, rozkmin, jak on pływa, jak czuły jest ten gaz, jak czuły jest ten skręt. Jak już ogarniesz sobie mniej więcej podstawy, z czym to się je, no to już potem jakby z tej pozycji na kolana możesz przejść na stojaka, nogi jakby po przekątnej, albo wolisz lewa z przodu, albo prawa, druga tutaj możesz sobie w holda włożyć. No i wtedy już nawet na stojąco nie musisz skręcać tutaj, tylko większość balansem.
Bo możesz się przechylać.
Wgrywam kody.
Dobra, dawaj, weź tam, zaprogramuj to na razie. Ej. Słyszałeś, jak cicho odpalił? W ogóle nie było słychać i nagle pach, poszedł. Wow, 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 wow. Okej. Grubo, grubo. Ej, to grube.
Zrzuciło go ciśnienie wody.
Da. Ej, ale to jest, ja widziałem te filmiki, że da się całemu pod wodę wejść i wyskoczyć.
Tak, tak, no. Na początku w ogóle się nie spinaj na kolanach, nie? Pierwszą rundę, jak go tak wyczujesz, że już sobie poskręcasz, popłyniesz prosto, w lewo, w prawo, to możesz tak spróbować, wiesz, jedną nogę tak jak na jednym tym, nie?
Do przodu.
I już tylko tyle do przodu już stoisz.
A, ustał! Ustał, skubany, ustał.
Jak się wywalisz, start, stop i tutaj zrywka pod ten grzybek.
Start ten zielony, nie?
Okej.
Bez gazu.
Na początku sobie staraj tak mniej więcej o style gazu i równo, płyń sobie w prosto, wyczuj delikatnie lewo, prawo, ogarniesz temat, dawaj tego grzybka.
Okej.
I teraz start,
I odpalaj go i od razu gaz.
I od razu gaz.
start, o trochę gazu.
Tak. Odpal i gaz. Gaz, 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 gaz!
O kurde, ale to wyrywa, ja pierdzielę! Ej, nie, przyzwyczajenie z motocykla, że nie w tą stronę skręcam!
O tak! Zobaczymy.
On jest zdolny w tych tematach.
Tak, zobaczymy, jak wstanie zaraz.
Ale spięty jestem, ja pierdzielę!
Rybkę, rybkę też! Rybka, rybka, rybka!
Zgasiłem tak teraz, ale o kurde, ale mocarny, ja pierdzielę, zajebiste no! <laughs> Tak spięte nogi miałem, że już stóp nie czułem, nie? Bo wiesz, leżę na tych łydkach, spinam się, żeby to dobrze szło, a wiesz, jednak czuć tego dwusuwa, że on takiego ma muła, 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 a jak mu dasz więcej gazu, to on w pewnym momencie wchodzi w rezo, już jest taki narwany i czasami łapałem tą żabkę, co mówiłeś, nie?
No tak. I nagle, tak.
Że taki pyk, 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 kurde.
Tak, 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 tak.
Ale i tak graty, bo my pierwszy raz, to my 3 dni pływaliśmy i tylko na rękach, nawet na kolanach nie potrafiliśmy. Kurde.
Słuchaj, nie ma, musisz wstać chociaż na jedną nogę. Dasz radę.
Tak, i gaś go wcześniej właśnie, żeby, bo on ma pompę 12 łopat, żeby kamieni nie mieli, nie?
No okej, dobra, dobra.
Żeby nawet się rozpędzić i
Tutaj dopływaj z rozpędu.
Okej.
wcisnąć stop, żeby on już na zgaszonym pływał, nie?
Dobra, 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 czekaj, czyli tak się wsunąć. Odpalać i lecieć.
I nogę na przykład, nie wiem, jak na desce na prawą wolisz, to
Wal.
To poczekaj, tylko wezmę
sobie daj prawą z przodu. Tą nogę, którą masz taką wiodącą, to sobie z przodu ustaw, nie?
z przodu, czyli prawo.
I tak po przekątnej, że jedna na przykład
Czyli jak teraz...
Tutaj, na razie nie myśl, po prostu wstań.
<laughs> Dobra, tak wyczuć.
Tak.
O kurde, ciężko.
O, zobacz, jaki zdolny zawodnik.
O! O kurde, prawie gleba. Ja pierdzielę.
O, zobacz, odepchnął się od wody. Widziałeś to? Normalnie wyjął nogę ze skutera i się odepchnął, wiesz, od wody, nie?
Tak no i wodę postawił. Ej, patrz teraz, Mati, bo tu...
O kurde, ale przesrane.
Poskręcał, popływał i się nie wywalił w ogóle.
Niektórzy muszą coś wejść, mega długo trenować, a to taki potencjał.
Zawodnik, no. O, płynie do nas.
Nowy kanał, motokoty, hashtag wodne szczury.
To było specjalnie.
O kurde! Skręt mi się pierdzieli!
Grubo, grubo.
<laughs> Ale mocne!
A jak ładnie zaparkuje, zobacz.
Zobacz, jak dobrał prędkość, nie?
Jak ładnie zaparkuje, zobacz.
Nie było źle chyba, co?
No na pierwszy raz to
Kozak?
Na pierwszy raz było zajebiście.
kozak!
Najlepsze było, jak tylko chciałem się nogą podeprzeć o wodę.
Tak!
Serio? Było coś takiego? Ja to człowieku?
Chciałem się nogę wystawić, żeby się podeprzeć i cię prawie zwinęło pod wodę.
Ej, tam właśnie zacząłem skręcać i to było to, co mówiłem. I teraz chyba też to miałem. Kręciłem, wiesz, przeciwskręt i on mi odjechał, nie? Zmęczyłem się teraz, ale w ogóle, wiesz, jakie łapy spompowane, nie? Od trzymania. Jak tam przyspieszyłem raz tak mocniej, to wiesz, zaczęło mnie ciągnąć, odpuściłem gaz, a on tak.
Teraz tam się będzie działo chyba.
Ładna, ładna 360, no to mi się podoba fest. Taka 360 chyba bardziej mi siada niż backflip, nie? Że bardziej bym chciał 360 umieć. Ale grube, ale... Ej, to jest w ogóle posrane, jak wiesz, jak oni... No kurde, to jest w ogóle co innego, nie? Skręcasz tak, to on skręca... Właśnie na motocyklu to masz tak, skręcasz w prawo kierą, jedziesz w lewo.
I przechylisz się, no jak przechodzisz.
A tutaj skręcasz w lewo, to i jedziesz w lewo, nie?
Stary, ja stoję cały czas, obserwuję, co tu się dzieje i cały czas jestem w coraz większym szoku w ogóle, nie?
W szoku, nie?
Jakby...
Jak w ogóle wpadają do tej wody, ja pierdzielę, to jest po prostu...
Jedna rzecz to jest ogarnąć ten sprzęt, żeby on frygał tak jak trzeba, a dwa, że ogarnąć pływanie nim.
Tak, posrane.
Dla mnie to jest w ogóle, wiesz, inna liga, nie? Patrz na skuter i patrz na basen.
A. Okej.
Dzień dobry, cześć.
My byliśmy wszyscy ogólnie bardziej zestresowani niż chyba on w tej wodzie i jak widzieliśmy, że na milimetry podpływa do tego basenu, a tu gdzieś z łokcia, wiesz, w zjeżdżalnię, tu to, mówimy hardcore, nie da rady, ale zrobił to i...
Nie no, taki malutki basenik, kurde, no to wiesz, w ogóle sobie falę jakąś zrobić w tym basenie, żeby tak fyrnąć.
Właśnie to było to, że...
Boisz się? Tak, jestem obsrany, nie powiem, że nie, ale no mam nadzieję, że jakoś poradzę, nie? No.
Różne dziwne rzeczy w życiu już robiłeś.
Różne dziwne rzeczy robiłem, no. Myślę, że to jest taki creme de la creme. Spróbujemy i zobaczymy.
Gorzej jak się spodoba. <laughs> Z kitu. Wiesz, już tyle motorków ma.
Kask zapnij.
Powodzenia.
Trzymaj się tam, chłopie.
Trzymaj się, chłopie.
Powodzenia ci życzę.
Dzięki, stary. Dobra. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę! Wow! Wow! Ja pierdzielę!
Ale ogólnie to kozacko.
Ale bardzo dobrze. Tak.
Ej, powiem wam, że nie wiem, czy tym nie jest łatwiej niż tamtym. Wiecie dlaczego? Ten jest bardziej zwrotny i go łatwiej uratować. Jak przychyli, to masz ten czas, że kierownicą szybko pyk i prosto leci, no nie?
Tak.
Dzięki wielkie za pokazanie sprzętu, za w ogóle zajebiste
Super.
Dziękuję bardzo. Bijamy pionę.
doświadczenia.
Mega dzięki, że nas odwiedziliście. Mam nadzieję, że będziecie wpadać i pływać.
Mam nadzieję, że też się uda właśnie może na następny sezon coś dziabnąć i spróbować jakieś backflipy kręcić, bo zajawa nie z tej ziemi.